Witaj w lekcji Hierarchia zawodowa, czyli Berufshierarchie. W tej lekcji będziemy rozmawiać o podziale obowiązków i odpowiedzialności. W poprzedniej lekcji dowiedziałaś się, że jest taki podział jak pädagogische Fachkraft i pädagogische Kraft i dzisiaj chciałabym Ci pokazać, jak wygląda to w praktyce po prostu u Ciebie. I zobacz, na tej grafice możesz świetnie właśnie zobaczyć, jak wygląda właśnie odpowiedzialność proporcjonalnie do tego właśnie, jakie się ma stanowisko tutaj w pracy w danej placówce. I tutaj wraz z biegiem tego, jak zmienia się ta pozycja, jest coraz więcej obowiązków, coraz więcej odpowiedzialności, czyli osoba, która pracuje jako pädagogische Fachkraft, która pracuje właśnie na stanowisku Erzieher w danej grupie, ma pełną odpowiedzialność za to, co się w tej grupie dzieje. Osoba, która pracuje na stanowisku pomocniczym, właśnie na stanowisku jakiegoś Helfera, Hilfskraft, Unterstützungskraft, Assistentin, ma proporcjonalnie mniej odpowiedzialności i tak jakby nie decyduje o kierunku pracy pedagogicznej, nie decyduje o tym, jak to wygląda w praktyce, jakie tematy będą omawiane, jakie zasady pracy i wychowania są w danej grupie, jak wygląda dzień w danej placówce, jakie projekty się robi w danej placówce. Ta osoba pracuje ze względu na to, jakie wytyczne dostanie ona od właśnie swojej przełożonej w tej grupie, bo widać, że tu jest taka właśnie hierarchia, czyli osoby, która jest nad nią. Ta osoba powinna być zawsze, to zawsze powinno być jasne w każdej grupie, kto ma jaką funkcję. Dużo tutaj do powiedzenia ma oczywiście charakter danej osoby, bo może się zdarzyć, że będziesz miała w grupie praktykantkę, która będzie próbowała przejąć obowiązki właśnie nawet wychowawcy. Nieraz się z tym spotkałam, co oczywiście nigdy nie powinno mieć miejsca, bo jeśli coś się stanie, to praktykantka nie odpowiada za to, tylko odpowiada osoba, która jest prowadząca w tej grupie, czyli właśnie specjalista, czyli wychowawca, pedagog, czyli ta osoba, która ma tutaj powierzoną tą funkcję prowadzenia tej grupy. Oczywiście to jest taka umowna hierarchia i ona opiera się przede wszystkim na to, że tutaj jest taki podział obowiązków, czyli osoba, która sprawuje taką tą funkcję kierowniczą w tej grupie, ma więcej odpowiedzialności, obowiązków i pracy i ona deleguje część z tych obowiązków i odpowiedzialności na osoby poniżej w swojej właśnie tutaj hierarchii, na osoby, z którymi ona współpracuje w grupie, bo na sam koniec bardzo ważne jest, że tak naprawdę w pracy z dziećmi wszyscy są jedną drużyną, są jednym teamem, więc te różnice, one są widoczne w tym właśnie, jeśli chodzi o takie ostatnie słowo w grupie, jeśli chodzi o podjęcie jakiejś decyzji konkretnej, prawda? Ale w takiej pracy konkretnej, takiej codziennej, Często te różnice są mało widoczne, one się zacierają. Więc również dla osób, które pracują na tej pozycji właśnie osoby asystentki, osoby wspierającej, tutaj Hilfskraft, ważne jest, że Ty również możesz przynosić swoje pomysły, Ty również możesz dawać wskazówki, Ty również możesz mieć jakąś informację zwrotną na temat tego, co można byłoby zmienić, co można byłoby polepszyć, jak najbardziej. Zresztą również osoby, które są tutaj poniżej, czyli praktykanten, czyli praktykanci, albo FSJ, czyli osoby, które również są praktykantami, ale na dłuższy okres czasu, do roku w danej placówce, czyli one są już troszeczkę wyżej, bo one są po prostu dłużej w danej placówce, ale również się przyuczają i nie mają jeszcze żadnych kwalifikacji zawodowych, więc te osoby również, one mogą przynosić swoje pomysły, bo one również spędzają czas z dziećmi, one również komunikują z dziećmi, one również słyszą, co się dzieje i jak najbardziej taka współpraca jest bardzo, bardzo ważna, żeby móc wspólnie właśnie jako drużyna, bo to są osoby, które razem po prostu pracują w grupie, tak? One razem mają do czynienia z tymi samymi dziećmi, żeby mieć jeden taki kierunek i również zasady i reguły pracy z dziećmi, które są jasne dla wszystkich osób, które są w grupie, dla wszystkich dorosłych, dla wszystkich pedagogów, dla wszystkich, którzy zaliczają się do personelu pedagogicznego, ale również dla rodziców i również dla dzieci. Bo my nie chcemy takiej sytuacji, żeby każdy sobie rzepkę skrobie i dzieci, jeśli chcą coś, to idą do tej osoby, a jeśli chcą coś, to idą do tej osoby, albo nie słuchają się nikogo, bo zasady funkcjonowania w danej grupie nie są dla nich transparentne i zrozumiałe. Ok? Także pamiętaj, że ten podział obowiązków istnieje ze względu na to, jaką masz funkcję, ale są również grupy, w których ten podział będzie zupełnie inny, bo na przykład nie pracuje żadna osoba, która jest pomocnikiem, tylko pracują dwie osoby, które są na stanowisku pedagogische Fachkraft. Co się wtedy dzieje? Wtedy bardzo często jest taki podział na Gruppenleitung i Zweitkraft. Gruppenleitung to jest taka osoba, która jest wyznaczona przez na przykład Kita-Leitung, czyli przez dyrektora przedszkola, na to, żeby ona po prostu prowadziła tą grupę i często jej funkcja jest troszeczkę delikatnie różni się od tej funkcji Zweitkraft w tym, że ona na przykład właśnie podejmuje takie ostateczne decyzje, w tym, że ona na przykład ma za zadanie komunikować na przykład coś rodzicom albo przedstawicielom rodziców, albo że ona musi poruszyć jakiś temat na Radzie Pedagogicznej, albo że ona musi na przykład, nie wiem, dawać jakieś raporty, jakieś informacje zwrotne dyrektorowi. Tak jakby to Gruppenleitung to jest po prostu osoba, która trzyma w ręku prowadzenie i wie, co się w tej grupie dzieje Ma za zadanie również pamiętać o terminach, o jakichś wydarzeniach, o aktualnym kalendarzu, zwracać uwagę na to, żeby praca pedagogiczna, dokumentacja, wszystko się zgadzało. Ona jest po prostu taką osobą, z którą na przykład dyrektor albo osoba z zewnątrz może porozmawiać i będzie wiedziała po prostu, jaki jest stan pracy w tej grupie, co akurat teraz ta grupa robi i tak dalej. I po prostu dwie osoby na tej samej mają takie same wykształcenie, mają taką samą pozycję w grupie, natomiast jedna jeszcze dodatkowo otrzymuje to Gruppenleitung i wtedy to jedna osoba jest Gruppenleitung, a druga to jest Zweitkraft, czyli one współpracują mimo tego razem, umawiają się, ale jedna ta osoba ma jeszcze jakieś takie dodatkowe funkcje do spełnienia, taką jeszcze związaną z tym większą odpowiedzialność i zaczuwanie nad tym, co się dzieje właśnie w tej grupie całej. Kolejna funkcja to jest też Stellvertretende Leitung. To jest osoba, która zastępuje dyrektora przedszkola. I często ta funkcja tutaj jest bardzo widoczna, zwłaszcza w takich przedszkolach ogromnych, często w placówkach państwowych, gdzie jest bardzo dużo dzieci i po prostu dyrektor przedszkola zajmuje się bardzo dużo czasu poświęca na pracę taką z dokumentami, z aktami i na taką papierkową pracę i po prostu spełnianie innych wymagań i innych zadań, które do niego należą. I wtedy Stellvertretende Leitung przejmuje właśnie tą funkcję zastępczą i również to jest tak jakby przedłużenie trochę osoby zarządzającej placówką i umożliwienie takiego bliższego kontaktu, bo ta osoba wtedy, ona tak jakby również bardzo często pracuje sama w grupie, ma swoją grupę i ona tak jakby jest bliżej tej takiej praktycznej pracy i tak jakby łączy tą wiedzę tego Leitung, czyli tej osoby, która organizuje i zarządza całą placówką, z tą taką praktyczną pracą pedagogiczną, z tym, czego aktualnie dzieci, rodziny i wychowawcy potrzebują, więc warto również mieć tutaj na uwadze, kto jest właśnie, kto pełni tą funkcję w swojej placówce, bo do tej osoby zazwyczaj też możesz się, ona jest bardziej po prostu dostępna i do niej możesz się również zgłosić, jeśli masz jakieś trudności, jeśli masz jakieś pytania i tak dalej. Masz jeszcze taką funkcję, którą pełnią tutaj Auszubildende. Są to osoby, które się jeszcze przyuczają, więc one bardzo często niektórych rzeczy nie mogą robić jeszcze same albo nie powinny, często w praktyce robią już albo nie powinny, ponieważ one się dopiero uczą, więc one mają tą szansę, żeby najpierw się wypróbować, mają tą szansę, żeby zobaczyć, jak to jest.
I tutaj Auszubildende mają w grupie zazwyczaj jedną osobę z tych wyżej funkcją, czyli z pädagogischer Fachkraft, które pełnią funkcję właśnie Anleiter albo mentora i mają za zadanie właśnie również kierować pracą Auszubildende, bo one, te osoby Auszubildende, czyli osoby, które są jeszcze w trakcie nauki Erzieher-Ausbildung, dopiero się uczą, więc tak jakby samodzielnie nie mogą podejmować wielu decyzji, potrzebują osoby, która tak jakby kieruje im pracą, mówi, na co mają zwrócić uwagę i daje im też takie konkretne zadania po to, żeby mogli zebrać doświadczenie. I tak będzie z każdymi osobami, które przychodzą i są w trakcie na przykład jeszcze robienia jakiegoś Weiterbildung, są w trakcie na przykład Quereinstiegu, czyli albo mają jeszcze do jakiejś na przykład od Senatu otrzymały jakieś dodatkowe kursy, które muszą zrobić i tak jakby one mogą już pracować aktywnie w tej grupie, ale też potrzebują takiej osoby, która będzie tak jakby im jeszcze pokazywać i reflektować z nimi te momenty właśnie z dnia pedagogicznego w placówce, po to, żeby ta osoba, która się uczy, mogła jeszcze więcej właśnie z tego doświadczenia wyciągnąć dla swojego warsztatu przyszłego pedagogicznego. I tutaj chciałabym Ci powiedzieć, zwrócić jeszcze raz na to uwagę, że Ty pracujesz zawsze w teamie i bardzo ważne jest wspieranie takiej atmosfery pozytywnej, takiej komunikacji, umiejętności przekazywania sobie różnych pozytywnych i złych rzeczy w grupie, umiejętność dawania sobie informacji zwrotnej, feedbacku, po to właśnie, żeby ta atmosfera w pracy była jak najbardziej efektywna i jak najbardziej wspierająca, bo Ty chcesz razem z Twoimi koleżankami, z kolegami z pracy stworzyć taki team, w którym będziesz czuła się dobrze, w którym będziesz mogła się rozwinąć skrzydła, w którym będziesz czuła, że również możesz przynieść swoje pomysły i tak dalej. I tutaj ja podkreślam to jeszcze raz, bardzo, bardzo ważna jest komunikacja. Czasami słyszę, jak osoby, które właśnie pracują z dziećmi, mają problemy z koleżankami albo z kolegami z pracy i nie wiedzą, co z nimi zrobić, a jak się pytam, czy mówiły o tym tym osobom, <laughs> których to dotyczy, to one mówią, że nie, bo nie wiedzą, co z tego wyniknie, ale ja uważam, że otwarta, bezpośrednia komunikacja, są różne sposoby, takie jak komunikacja bez przemocy na przykład, są najlepszą metodą właśnie do rozwiązywania takich sytuacji problemowych, które mają potencjał do eskalowania we wczesnym stadium. Im dłużej czekasz, tym więcej te problemy się po prostu rozwiększają i wybuchają i to prowadzi do takich konfliktów, gdzie ludzie naprawdę rezygnują z pracy właśnie ze względu na to, że nie mogą dogadać się z koleżanką albo z kolegą z pracy. Wiele osób mówi również, pracując w tej branży pedagogicznej, że wynagrodzenie i pieniądze, które dostają za tę pracę, są dużo mniej ważne niż atmosfera <laughs> właśnie w przyszłej pracy, w przyszłej grupie. Więc zwróć na to uwagę, żeby to takie poznanie siebie, Również taka otwartość na Twoją kolegę, koleżankę z pracy była tutaj też po Twojej stronie. Oczywiście Ty możesz dać z siebie tyle, ale jeśli ta druga osoba tego nie pokazuje, no to Ty możesz tylko powiedzieć, że Ty jesteś fair. Wiadomo, że Ty musisz zwracać uwagę na siebie, ale pamiętaj, że żeby też ze swojej własnej strony mieć taką otwartość właśnie na dialog i na współpracę z innymi osobami, z którymi pracujesz w grupie, niezależnie od Twojej pozycji, Twojej funkcji i od ich pozycji i od ich funkcji, bo tak naprawdę tutaj w pracy w pedagogice ta hierarchia, ona nie jest taka piramidowa, jak ja Ci powiedziałam, tylko zazwyczaj ona jest płaska, bo w pracy z dziećmi wy jesteście na równi. Dziecko będzie oczywiście czuło, że jest jakaś osoba, która jest przywódcą, która ma więcej do powiedzenia, ale ono każdą osobę, z którą pracuje w grupie, bierze na równo. I o to chodzi. O to chodzi, żeby to dziecko miało różnorodność, żeby to dziecko miało do czynienia z różnymi osobami, z różnymi osobowościami i tak samo ty, żebyś mogła siebie rozwinąć, żebyś mogła tak jakby nadawać również tej pracy pedagogicznej w danej grupie również sens, biorąc pod uwagę to, jakie ty masz doświadczenia takie z dziećmi, co od nich słyszysz i jaką widzisz tutaj potrzebę. Więc w placówkach pedagogicznych ta hierarchia pracy jest zazwyczaj właśnie bardziej płaska niż taka piramidalna, taka, że ktoś mówi komuś, że ktoś ma robić, bo zadania muszą być wykonywane na bieżąco. Dlatego tutaj tą piramidę, którą Ci pokazałam, ona opisuje piramidę związaną z obowiązkami i odpowiedzialnością. Natomiast jeśli chodzi o już taką pracę z dziećmi w grupie aktywną, to ta hierarchia jest płaska, ponieważ Ty niezależnie od tego, na jakiej pozycji pracujesz, musisz pracować, wiedzieć, co masz robić z tymi dziećmi. Musisz cały czas być aktywna, nie możesz czekać, aż ktoś Ci będzie dawał zadanie, Ty zadanie to wykonujesz i wracasz z powrotem po zadanie i wykonujesz. Oczywiście ta Absprachen, czyli ta wymiana informacji i uzgadnianie jest bardzo ważne, natomiast samodzielna praca, właśnie kształcenie, wychowanie i opieka nad dziecią to są takie rzeczy, dziećmi, które należą po prostu do Twoich obowiązków stale i które Ty po prostu, niezależnie od tego, jaka jest Twoja rola w teamie, musisz wykonywać na własną również odpowiedzialność. To by było na tyle. Jeszcze chciałabym Ci tutaj pokazać na sam koniec taką grafikę, która pokazuje po prostu, jak wygląda to rozłożenie wszystkich osób w placówkach. I jak widzisz, tutaj na samym końcu masz Leitung, Stellvertretende Leitung, potem masz rodziców tutaj i Fachberatung, którzy są z boku, ale oni również należą do tej placówki, oni również są ważnym elementem.